Cześć, jestem adamowski dziesięć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z budowy mapy dwadzieścia Games Adventure. Tak, na samym początku mówię, dawno nie było odcinków. Dlaczego? Bo otóż yy, zwyczajnie nie mam pomysłów, co tu robić, tak? Musi, m, prosiłem, żebyście podsyłali, mi nie podsyłacie. No to jak mam robić yy, często odcinki z serii, do której zwyczajnie nie mam pomysłów, bo nie wymyślę przecież samego, sam. dwadzieścia trybów będzie, to jest dopiero jedna, tak, jedna piąta pierwszego trybu. To jak mam, kurczę, ja mieć jeszcze, y, mia-, mieć po prostu pełno pomysłów. To oczywiście wam to przenosić potem, ale no proszę was, po prostu podsyłajcie mi po prostu pomysły. Czy to w komentarzach, czy to mailem, po prostu, żeby były te pomysły, żebyście wy mieli jak największą ingerencję w tą całą mapę, bo właśnie, no, wysyłajcie mi po prostu wszelkie pomysły, czy to swoje własne, czy to już, czy to u jakichś innych youtuberów, czy to coś, no ale proszę, po prostu podsyłajcie te pomysły. Im więcej pomysłów, tym lepiej. Wykorzystam większość z nich, jeżeli w-, wykorzystam wszystkie sensowne po prostu, tak? Yy, dobrze, trochę tu, opa, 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 zasilimy to wszystko. Opa. Yy, I potem, oj! I potem zrobimy jakieś, nie wiem co. Po prostu posłuchajcie mi. Następny odcinek będzie, jak uzbieram trochę waszych pomysłów, więc im więcej pomysłów pod-, podeślecie, tym szybciej będzie odcinek. Na razie na ten tor wyścigowy. Nie na tryby, tylko na tor wyścigowy. Opa. Dobrze. Dobrze, teraz weźmy sobie repeaterek i teraz trzeba by to wszystko ładnie pozasilać. Dotąd to sięga. Dotąd sięga. Dotąd sięga. Pyk. Pyk. I pyk. I jeszcze raz. Yy, wyłączę sobie autoskok, bo to jest jedno wielkie zło. Dobrze, już nie ma autoskoku? Załączyło się, że ma nie być? Dobrze, załączyło się. Idziemy tutaj dalej, zasilamy. Jak możecie mi screenshoty podsyłać, coś, linki do jakichś mapek. Nie, nie, nie do mapek. Linki do screenshotów. Po prostu screenshoty, tak? I jeżeli to jest wykorzystane po prostu, jeżeli to jest wykorzystany czyjś pomysł, jakiegoś youtubera albo kogoś, to po prostu napiszcie, że to jest od tego i tego youtubera. Oj. O, to co ja robię? Dobrze. Napiszcie wtedy, że to jest od tego i tego youtubera i tyle. I po prostu proszę podsyłajcie jak najwięcej tego, bo po prostu naprawdę jest mi to potrzebne, bo inaczej po prostu tej mapy nie będę mógł budować. Dobrze, pyk. Pyk.
Pyk. Pyk. Pyk. A, również narzędzia różne. Po prostu takie pomagające w budowie. Opa. Pyk. Oj, oj, nie wyszło, dobra. Pyk. Pyk. Oj, źle, źle, źle. Pyk. No, doszło do końca wreszcie. Dobra, tutaj pyk, tu jest repeaterek. I tutaj. Mm, teraz do góry trzeba. Pyk, pyk, pyk. Opa, opa. Opa. Mm. Opa. O, jedziemy. I gitara. Nie, nie gitara. O. Dobra. Mamy tak to zrobione. I w sumie tak pomyślałem. Wiecie, co zrobimy? Wiecie, co zrobię? Pokażę wam osiągnięcia, jak one będą działały i tak dalej. Niechaj tylko znajdę teleportację do tego pokoju z tymi. To na pewno nie to. Osiągnięć. Proszę bardzo. Mamy tutaj szalony. Skorzystaj z drogi ucieczki. Yy, mamy coś takiego. I gdzie jest ta droga ucieczki? Ona otóż jest na końcu quizu naszego. Rozwiążemy go sobie, bo możecie już nie pamiętać w sumie, jak on wygląda. Quiz. Opa. Teleportacja. Pyk. Czy możesz niszczyć bloki? Oczywiście nie. Stawiać oczywiście też nie. Nie można tego. Tak trzeba słuchać. Żaden z wymienionych. Mm, skoczyć do lawy. No to trzeba skoczyć do lawy. Yy, pomagający ci. Sobie zniszczyć, co byś zrobił. No oczywiście. Zobaczymy robota, któremu zaufałem. Opa. I widzicie, gratulacje. Mamy tutaj po pierwsze to, jak dobrze poznać regulamin. To jest trofeum nasze. Game mode jeden. I co jak widzicie, czy nie pokazywałem wam tego, to je, tu jest wielki napis pod tytułem ucieczka. Trzeba tu się dostać parkurem prostym po drzewach. Jest tu wielkie, o, wielki, wielka ucieczka taka. A to skąd to się wzięło? No dobra. Mamy tu i się dostajemy tu. I tak, T P. Ucieczka. Jest już teleportacja. I co tu jest? Tu są command bloki. I tak, po pierwsze. O, no to, to na razie nie, to nie będzie działało, bo nie zaktualizowałem tego. Opa, ale jest. No to też nie będzie działało, bo nie zaktualizowałem, ale gdzieś tu jest.
Yy, to, to, to też nie. To, a tak, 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 tak. To jest yy, tu w ten sposób kontrol C. Można sobie dać główkę. Yy, samo Skull Owner Troll. Można tutaj oczywiście potem sobie te wszystkie nazwy customowe dawać. O, proszę bardzo. Głowa gracza troll to jest właśnie główka taka trollface'owata. I tu dalej, co my tu mamy? O, i tutaj mamy tak. Yy, gotowe. Zasilmy sobie. Yy, mamy blok redstone'a. To jest to? Tak. O, gracz Adamowski zdobył właśnie osiągnięcie szalony. Tutaj jak się najeżdża, skorzystaj z drogi ucieczki. Jak też tego zrobić? To jest po prostu zwykłą komendą tellraw. Yy, tak jak w tamtych. Yy, mamy normalnie tak. Tellraw małpa i tak. I tutaj jest po prostu gracz, to jest to pierwsze. I teraz selektor małpa P, czyli najbliższy gracz, jaki tu jest, czyli w tym przypadku gracz adamowski dziesięć. Yy, tekst tutaj dalej. Właśnie zdobył osiągnięcie. Tutaj teraz inny kolor musi być kolor zielony i teraz ukryty ten, ukryte takie o, action show text, show text, czyli że ma się wyświetlić tekst tutaj, jak się najedzie. I ten tekst, który jest, o, skorzystaj z drogi ucieczki. I coś takiego. I zwyczajnie po prostu te całe osiągnięcia, opa, żeby samo osiągnięcie otrzymać, to wystarczą dwa command bloki. Proste, naprawdę proste to jest. Proszę bardzo, to są te dwa command bloki. Skopiowałem je, yy, trzymając Ctrl i klikając kółko na myszce. Pyk, proszę bardzo. Mamy. Jest to, jest to. Te dwie rzeczy proste, naprawdę. Tutaj mogę Wam też pokazać. Tutaj yy, to dodaje główkę nam. Właściciel główki to troll. Akurat yy, gracz troll ma yy, główkę trollface'a. Yy, name, nazwa szalony. I teraz o. Yy, osiągnięcie zdobyte. Aha, dobrze. I tutaj teraz to, co jest pod spodem. Yy, osiągnięcie zdobyte. Pierwsza linijka, tutaj osiągnięcie zdobyte. Druga linijka szalony. Trzecia linijka skorzystaj z drogi ucieczki. I czwarta linijka powieś tę główkę w pokoju osiągnięć. Zmienię to jeszcze, będzie to pokój trofeów i tu będzie się wyświetlało wyś, yy, te. Yy, wkładało zarówno główki yy, za przejście poszczególnych poziomów, jak i właśnie tego typu główki. Yy, I właśnie to zaraz zrobimy. Tak to działa, to jest proste do zrobienia. Najprościej jest po prostu zrobić, mamy command blocka i tylko i wyłącznie zmieniamy w nim gracza. Można Skull Owner zmienić sobie na adamowski dziesięć.
Proszę bardzo. I każdego gracza główkę sobie można w ten sposób wziąć po prostu. Tak jak również wcześniej widzieliście. Jest to proste. I właśnie w ten, i będą to nie tylko mm, główki, będą również... Tak, tak, będą również zwykłe przedmioty. Proste, proste. I zaraz pokażę wam tutaj dalej. Mm, niestety nie ma tu komendy spawn, co może być tro-, co trochę uciążliwe jest. Ale dobrze, trzeba polecieć. To vanilla, nie ma pluginków, nie ma, oj nie ma. Dobrze. I mamy tutaj, gdzie jest pokój, pokój trofeów. Tutaj, w tym pokoju trofeów będziemy wszystko kładli. O, proszę bardzo, już nawet tu za-, o, to już nawet zrobiłem, to nawet nie wiedziałem. Jest znawca zasad i szalony. Y, To w sumie trzeba zmienić nazwę. O, mamy. Y, Jak prawym klikamy, to jest znawca zasad. Mm, Przejść quiz, jak dobrze poznać regulamin. Tutaj y, właśnie narzędziem, które to wcześniej wam pokazywałem, do dodawania do ekwipunku tabliczek właśnie interaktywnych. W poprzednim odcinku to widzieliście. Jak się kliknie, to zwyczajnie tu się stawia command block, y, command block, y, redstone block, block dla redstone'a i tu się teraz wyświetla tak. Telerow, zwykły telerow po prostu, również z narzędzia, które widzieliście wcześniej. I tu stawia się powietrze. Proste. Yy, po prostu tutaj będzie tak więcej tego i po prostu jak się będzie klikał, to będzie się można dowiedzieć, co trzeba zrobić, żeby otrzymać właśnie osiągnięcie. I można sobie oczywiście osiągnięcia przekładać tutaj te wszystkie główki. Tak. Pyk. Proste, proste, tak. Yy, myślę, że już będę kończył ten odcinek zaraz. Co to, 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 to? Co to, to, to jest? By Wojtek Parufa? Już nie mówi tak, to nie. Name par... Co? A, bo kiedyś chyba tu komuś na serwerze pokazywałem, jak działa komenda title. Nie jest to nam potrzebne do tworzenia mapy, prawda? Widzieliście to po raz ostatni. Ktoś tu się bawił po prostu. Tym rozumiem, jak ktoś pierwszy raz widzi komendę, to normalne. Opa. A to co? Aha, Wojtkowi pokazywałem. A to? Paruwa. Ja pierniczę, co tu się odgrzybia. Dobrze. Więc co by tu dalej mówić? To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Clear. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia. O, ziewam, wybaczcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z budowy mapy twenty Games Adventure. Nie tylko z budowy tej mapy. Pamiętajcie, podsyłajcie mi wszelkie pomysły na przeszkody czy coś w tym stylu. O, <laughs> tak, dzisiejszy odcinek będzie miał tytuł Brak pomysłów. Tak. No więc do zobaczenia. Pa.